W czwartek 13 listopada rozwiązujemy quizy filmowe i dzisiaj troszeczkę niższa energia, bo nadal jestem lekko chory. Wypiłem jakieś cuda tam, żeby trochę się <laughs> poprawiało i czuję, że po prostu jeszcze ze mnie schodzą. Ale quizy same się nie rozwiążą. I przechodzimy do pierwszego, czyli Cinematrix. Mamy 9 tytułów filmowych, które musimy wpisać, wykorzystując 6 podpowiedzi w kolumnach i w rzędach. I na ich skrzyżowaniu wpisujemy tytuł, który spełnia oba warunki. Film nominowany do Oscara zaczyna się literami od O do Z, z O i Z włączone. Data premiery <clears throat> między 1995 a 2010. Viola Davis, Woody Harrelson i John Turturro to nasi aktorzy i aktorki. Film nominowany do Oscara. Przepraszam na sekundę. Dobrze, zróbmy Mama Rainey's. To się nazywa Black Bottom? Ma Rainey's Black Bottom, o tak, to mamy nazywamy. Tytuł zaczyna się <clears throat> od O do Z. <clears throat> I nie mogę tutaj wcisnąć nigdzie Fences, ale mogę wcisnąć The Woman King. I data premiery 1995 do 2010. I tu już będzie większy problem, bo znam Viola Davis, ale nie wiem, czy z takich wcześniejszych produkcji, czy The Help nie wyszło w 2008 albo 2009 roku? Nie, dobra, troszeczkę później chyba. Idziemy dalej. Woody Harrelson, film nominowany do Oscara, na przykład Natural Born Killers. O, nie był nominowany do Oscara, ciekawe. Co innego było z Woodym Harrelsonem, gdzie było? Zróbmy tutaj White Man Can't Jump. Patrzę na Woody'ego. A, no tak, może być trzy billboardy poza Ebbing, Missouri. I data premiery 95 do 2010. Oh, nie przychodzi mi myślenie dzisiaj bardzo łatwo. Woody, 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 w czym jeszcze byłeś? O, może Larry Flynt. Okej, to chyba Miloš Forman nawet reżyserował. I John Turturro, film nominowany do Oscara. Nie, to sobie wpiszemy The Big Lebowski. I Barton Fink był trochę wcześniej, ale może był nominowany do Oscara.
Tak jest. No dobra. I zobaczmy wyniki. <clears throat> Drugi raz 7 na <laughs> 7 na 9 i lepiej od 53% graczy. Ok, mamy kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. Jesteśmy na planie jakiegoś talk show. Wpiszemy Late Night with the Devil. Nie ma na liście. O, jest jakiś pogrzeb. <clears throat> Sukcesja to nie może być. The Batman. Ok, jest John Lithgow. I prawdę mówiąc, powinienem iść za swoim pierwszym instynktem i wybrać Bombshell, które jest no, o tym, co się dzieje w Fox News. Zarządów, nie wiem, czy to jest Roger Stone się nazywa ten koleś. Dobra, ale teraz przechodzimy do Box Office Game. Mamy 2001 rok, 23 marca, 5 najlepiej zarabiających wtedy filmów. Nie mamy jakichś ogromnych tytułów, ale zobaczmy, co można było oglądać w kinie 24 lata temu. Okej, poznaj matkę i córkę, które kochają cię za to, że jesteś bogaty, ale zostawią cię biednym. To będą Heartbreakers. Sigourney Weaver i Jennifer Love Hewitt <coughs> i Gene Hackman. Pamiętam, że mieliśmy ten film na DVD w domu, ale chyba nigdy go nie obejrzałem. Jedziemy dalej. MGM. Nie, Sony Pictures, przepraszam. Gary Hardwick reżyseruje film z Maurice'em Chestnutem, D.L. Hughley i Bill Bellamy. O, nie mam pojęcia. The Brothers, ok. Warner Brothers i dalej. To będzie bolało. Steven Seagal i DMX. Andrzej Bartkowiak reżyseruje. Nie wiem, jak się nazywają filmy ze Stevenem Seagalem. Exit Wounds, a na pewno nie te poza początkiem jego kariery. Na razie jest niezła, niezła katastrofa. Jude Law i Joseph Fiennes. Enemy at the Gates może być. Tak, film o snajpera. Pamiętam, że wszyscy w moim gimnazjum jarali się nim i każdy go oglądał i potem zachwycał się. Brad Pitt i Julia Roberts mocno niedoceniany. The Mexican od Gore'a Verbinskiego, który później krótko potem zrobił Piratów z Karaibów. Naprawdę taka udany taka komedia, nazwijmy to drobno, drobno gangsterska. Mamy <clears throat> 16 podpowiedzi, 5 tytułów filmowych. Musimy po 4 poukładać w rzędzie albo w kolumnie i wtedy ujawni się tytuł na paskach, na kolorowych paskach.
Retired Pro Gamer to będzie prawie na pewno ten Sandler w Pixelach. Zróbmy tutaj Jason Momoa. Adaptacji gry wideo to będzie Minecraft. Dobra, to potrzebujemy zrobić tak, tak. Romantyczna komedia Amnezja to jest Drew Barrymore, 50 pierwszych randek. Tom Cruise jest Edge of Tomorrow. I to... Aha, Elf, okej. Drugie Cine to Nerdle, tym razem mamy 16 tytułów filmowych i 5 motywów, które je łączą. Dobra, pierwsze 4 filmy. American History X. Kurde, nie mam takiego pierwszego, co mi przychodzi do głowy, ale spróbujmy filmy o rasizmie. Wilk z Wall Street, Get Him to the Greek i Moneyball wszystkie mają Jonah Hilla, <clears throat> który jest też w... <clears throat> Czy Jonah Hill jest w... Chyba nie jest w Interstellar, nie? Ojej, ale sobie namieszałem. Fight Club, Moneyball i Django. No, na razie ciężko mi przychodzi tutaj wymyślenie. Jak gdzie mam jeszcze wsadzić tego Jonah Hilla? Był w Django może? Nie. BlacKkKlansman? Nie. Green Room? Nie. Spider-Man 3, Traffic i BlacKkKlansman. Edwarda Nortona też tu nie mogę wymyślić, ale... O! Green Room, Star Trek First Contact, Logan i chociaż jednego spróbuję tutaj wymyślić, ale nie wiem, gdzie Patrick Stewart jeszcze był.
Okej, masakra, nic nie mogłem ten. Jonah Hill był w Wilku z Wall Street, okej. Przepraszam, był w Django Unchained, nie pamiętam. American History X jest Edward Norton, Fight Club i Birdman. No to mogłem znaleźć. Topher Grace, masakra, absolutnie nie do zrobienia. <coughs> Star Trek, Doctor Strange. Aha, był, ja, o matko. Nie, nie, mój mózg nie pracuje dzisiaj na akurat te konkretne wymysły. Dobra, przechodzimy do Critical. Mamy recenzję użytkowników z serwisu Letterboxd, zgadujemy tytuły. Czy jesteśmy pewni, że jej pies mógł wchodzić w te wszystkie miejsca? Cztery gwiazdki EC. Okej, Legally Blonde. Raczej proste. Nawet w sumie powinienem był próbować to zgadnąć po pierwszym. Mamy 9 słów, które musimy znaleźć w opisach fabuły filmu. Wpisujemy tytuł filmu tutaj. System przeszukuje opisy za nas i istnieje taki film, który połączy wszystkie podpowiedzi naraz, ale my możemy też na kawałki sobie to podzielić. I mamy tak: strych, baseball, pszczoła, wybuch, wynalazek, laser, zaginiony, naukowiec i tunel. Spróbujmy Back to the Future. Spróbujmy Honey, I Shrunk the Kids. <coughs> Prawdę mówiąc, też znowu myślałem chyba o tym za pierwszym razem, ale poszedłem bezpiecznie i okazało się, że było niepotrzebne. Dobra, mamy nazwę zespołu i musimy wybrać plakat w filmie, w którym ten zespół czy też artysta się pojawił. Red Hot Chili i to będzie bardzo trudne, bo dużo z tych filmów nie widziałem, więc będziemy próbować zgadnąć tak, żeby spróbując drogą eliminacji to, co będę wiedział, a jeśli nie, to jakąś dedukcją, logiką. No Doubt. Nie wiem. Destiny's Child się pojawiło w filmie Dreamgirls. NWA pewnie było w Boys in the Hood. The Stooges. The Police. The Beatles. Nie wiem. Blondie, nie wiem. The Supremes. Sex Pistols. Podejrzewam Jarmusza. Sugar Cubes, Hole, Talking Heads, o matko. INXS.
Dobra, robimy Sex Pistols. A, jednak nie. W Cop Killer. The Sugar Cubes, Hole. Kurde, ktoś znany był. The Stooges nie byli w Dead Manie? Okej, The Police. Coś mocno starego musi być w Awiatorze. Nie. Gdzie było Sugar Cube? Aha, w Björk, okej. John Lydon się pojawił, dobra, okej. Musician. Musician jako muzyk. Okej. David Byrne gdzieś był. Czy to mi pomoże? Michael Hutchence? Dogs in Space. Flea pewnie gdzieś był w jakimś filmie. Okej. No Doubt, czyli Gwen Stefani. A, tak, nie wiem, czy Jane Seberg nie grała czasem? The Police, czyli Sting grał w Dune. The Beatles. Może tu? A, Ringo Starr był, dobra. Pewnie gdybym lepiej znał twarz Ringo Starra, to bym się domyślił, że to chyba w ogóle jest Ringo Starr. Blondie, czyli Debbie Harry gdzieś wystąpiła. Nie. The Supremes, czyli Diana Ross i Hole, czyli musiała być Courtney. Ojej, Courtney Love była tutaj, a David Byrne jest tu. Masakra. Trudne, ale będziemy próbować i zobaczymy, czy następnym razem pójdzie lepiej. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam już jutro na kolejny. Pa!